Jesz ciastko i masz wrażenie, że ten pierwszy kęs jest znakomity, doskonały, idealny, ale w pewnym momencie przestaje być to takie ciekawe i sięgasz po jedzenie z odruchu, bez myślenia, bez zastanowienia. Masz wrażenie, że bezmyślnie zjadasz całe opakowanie ciastek, czekolady, chipsów albo innych chrupaczy i nagle się okazuje, że kurczę, co się właśnie stało. Nawet nie pamiętam tego, że jadłam. I robisz to po prostu z odruchu i z dostępności. I pierwsze ciastko i ostatnie teoretycznie smakuje tak samo, ale twój mózg nie pozwala ci na to, żeby powiedzieć: hej, wystarczy, to tylko jedno ciastko. I nie daje ci już tyle radości i satysfakcji, żeby mieć takie zadowolenie, ale faktycznie w pełni. Witam Cię z tej strony Klaudia Piechanowska, jestem profilaktyczką zdrowia, psychodietetyczką i przyszłą psycholożką. Witam Cię w podcaście Zaburzona droga nawyki profilaktyki, w podcaście, w którym opowiadam o zaburzonej relacji z jedzeniem i odzyskiwaniu najważniejszej relacji w swoim życiu, czyli ze sobą. Temat wstępu myślę, że był dosyć ciekawy. Jeżeli usłyszałaś w tym siebie, to zachęcam Cię koniecznie do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Przede wszystkim dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, który z pewnością zainteresuje naprawdę wielu z Was. I jest to temat, jak jeść słodycze bez wyrzutów sumienia. Myślę, że ten początek już budził trochę gęsią skórkę, ale naprawdę da się jeść słodycze bez wyrzutów sumienia. To pytanie bardzo często pojawia się w ogóle w kontekście zdrowego odżywiania, utrzymania równowagi, w takim funkcjonowaniu w zdrowym stylu życia, w diecie. Bardzo często w ogóle ono się pojawia u mnie w gabinecie. No i czy naprawdę możemy cieszyć się słodyczami bez wyrzutów sumienia? No oczywiście, że tak. Więc dlatego zapraszam Cię do wysłuchania. Zacznijmy sobie od początku. Przede wszystkim warto zrozumieć naszą relację ze słodyczami. Zastanów się, skąd i dlaczego czujesz wyrzuty sumienia. O czym te wyrzuty sumienia Ci mówią, jedząc słodycze. Bardzo często te wyrzuty sumienia wynikają z naszych przekonań, że słodycze są zakazane albo są niezdrowe, nie wolno, wykluczamy ich. I te myśli bardzo często prowadzą do niezdrowej takiej relacji z jedzeniem, gdzie mamy bardzo krytyczne myślenie i mamy zero-jedynkowe podejście, czyli albo do, dodajemy do jedzenia, albo wyrzucamy i eliminujemy. I staramy się nie patrzeć na słodycze do końca życia. No ale tak się nie da. To wywołuje dodatkowy stres i przede wszystkim poczucie winy, kiedy pojawia się jakiś kusiciel w postaci wyjścia do restauracji, wyjście na spotkanie z przyjaciółką, jakaś możliwość zjedzenia ciasta na urodzinach albo imieninach, albo po prostu kiedy przechodzisz koło cukierni i piekarni i złamiesz przecież ten zakaz. No ale właśnie, czy o zakazy chodzi, czy chodzi o poczucie winy? Ważne jest to, żeby zrozumieć, że wszystkie pokarmy mogą mieć swoje miejsce w zdrowej diecie.
Diecie, czyli sposobie żywienia przez całe życie, bo to, co my nazywamy dietą w kulturze diet, nie jest prawidłowym określeniem. To nie jest dieta redukcyjna, gdzie wiecznie się odchudzamy. Dieta to sposób żywienia przez całe życie. I warto, żebyś o tym pamiętała, kiedy dokonujesz różnych świadomych wyborów. Przede wszystkim a propos świadomości, to bardzo istotne jest to, żeby w pierwszej kolejności robić to świadomie, czyli świadome jedzenie. I kluczowym takim aspektem jedzenia słodyczy bez wyrzutów sumienia jest praktykowanie świadomego i uważnego jedzenia. No i o co w ogóle chodzi, co to znaczy? Chodzi o to, żeby w pełni skupić się na jedzeniu, żeby docenić jego smak, taką teksturę, aromat każdego kęsa, żeby mieć poczucie totalnej przyjemności, bo słodycze są stworzone właśnie po to, żeby tą przyjemność dawać. Tak samo chrupacze, to są produkty rekreacyjne. One są nisko odżywcze i nie służą temu, żeby nas nakarmić i najeść. One mają wysoką wartość energetyczną w małej objętości, ale one mają ekscytujący smak, one mają taką intensywną przyjemność i nie da się tego wykluczyć, powiedzieć, że o nie, jest mi to obojętne. Kiedy nam czegoś brakuje, to bardzo często sięgamy po coś, co daje nam intensywne doznania. Więc te rzeczy, które wiążą się z naszymi potrzebami, też będą sprawiały, że my będziemy sięgali po różne produkty z dużo większą chęcią. I dlaczego ziemniak nie jest tak samo interesujący na przykład jak jeżyki albo jakieś inne chipsy? No zobacz, dużo chętniej sięgamy po to, co jest intensywne. To bodźcuje dodatkowo nasz mózg, daje poczucie przyjemności i nie ma łatwiejszej rzeczy i bardziej dostępnej niż właśnie to, co jest takie dla nas przyjemne. Pamiętaj, że twój mózg uczy się takich rzeczy i bardzo często będzie sięgać po to, co jest mu znane i przyjemne, a z racji tego, że no jedzenie jest częstą, częścią naszego życia i żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, gdzie dostępność do tego jedzenia mamy bardzo dużą, warto nauczyć się świadomie i uważnie korzystać z tych przyjemności, które mamy. Czy jedzenie lodów, kiedy jest ciepło, na przykład teraz, kiedy nagrywam, jest trzydzieści prawie cztery stopnie i mamy lato w Szczecinie. I to jest moment, gdzie moje pacjentki <laughs> nawet dzisiaj i wczoraj mówiły, jedyne co bym jadła, to zamiast normalnego jedzenia, to mam ochotę na jedzenie lodów. No i okej, to jedzenie lodów jak najbardziej jest w porządku, ale pamiętaj o tym, żeby jeść wartościowe, odżywcze jedzenie, które dostarczy Ci jakościowej energii, witamin, minerałów, wody, błonnika i innych składników, które są Ci potrzebne do tego, żeby dobrze myśleć, mieć poczucie energii w ciągu dnia, mieć siły do wykonywania swoich codziennych obowiązków, mieć poczucie radości, mieć stabilny poziom takiego zadowolenia życiowego, żeby mieć też odporność w ogóle i móc robić różne rzeczy.
Dlatego w pierwszej kolejności zawsze wybieramy odżywcze jedzenie, a nie zapychamy się słodyczami. Ale jeżeli już sięgamy po słodycze, kiedy zjemy odżywcze jedzenie, no to zróbmy to w świadomy sposób. Ja dlatego też w ostatnim czasie stworzyłam dla Was taką rzecz, którą nazwałam warsztatem, bo myślę, że ten warsztat to jest nauka krok po kroku, jak robić właśnie to świadome i uważne jedzenie. A ten warsztat dzięki pomocy moim kochanym ludziom z Instagrama nazwaliście Warsztat w poszukiwaniu sytości. I ten warsztat to właśnie jest cała instrukcja obsługi takiego uważnego, świadomego jedzenia, takiego mindfulnessu w jedzeniu, żeby skupiać się na tym, co jest najważniejsze i najistotniejsze. I jest to rzecz, którą może praktykować każda osoba i po-, każda osoba powinna ją znać. Dlatego stworzyłam ją w kilku wersjach. Stworzyłam ją w wersji audio, tak jak teraz ze mną rozmawiasz. Drugą rzecz w postaci P D F-ów, żebyś mógł, mogła ściągnąć sobie to i wydrukować i powiesić sobie na lodówkę, tak żeby mieć zawsze tutaj na uwadze to, kiedy idziesz w kierunku lodówki, bo praktyka tej uważności i świadomości w jedzeniu jest w kontekście jedzenia słodyczy i chrupaczy, ale też w kontekście jedzenia zwykłych posiłków i warto mieć tą umiejętność. Zrobiłam też to w formie zdjęć, które możesz pobrać na telefon i zapisać w ulubionych, albo ustawić sobie na tapetę, żeby na samym początku przypominać sobie o tej całej instrukcji. I przede wszystkim, żebyś też miała wgląd w to, co z tym jedzeniem się dzieje, żebyś zauważała, że to jedzenie właśnie się odbywa, żebyś skupiła się na tej przyjemności, która z tego jedzenia płynie i żebyś lepiej rozumiała moment, kiedy jesz i jesteś syta, kiedy to poczucie sytości, najedzenia i komfortu w tobie się pojawia. I tam jest kilka kroków, które naprawdę zmieniają funkcjonowanie w związku z jedzeniem, bo przy-, nie przychodzisz obojętnie obok tego jedzenia, tylko zaczynasz zwracać uwagę na to, jaką ma teksturę. I to, co jest najciekawsze, <laughs> moje pacjentki mi zawsze mówią, że dzięki temu, że zaczynają świadomie jeść jedzenie, to zaczynają uważać, jakie znaczenie ma sytość sensoryczna specyficznie. Czyli aspekt, w którym czujesz, doznajesz i doświadczasz swojego jedzenia. Jedzenie jest przyjemnością. Jedzenie ma taką funkcję. Jedną z funkcji jedzenia jest przyjemność, jest rozrywka, jest bezpieczeństwo. Dlaczego ty chcesz zabrać to jedzeniu? Jeżeli ono ci to daje, to korzystaj z tych umiejętności świadomie. Dawaj sobie przestrzeń na to, żeby twoje ciało doświadczało tego, czego potrzebuje, ale jednocześnie nie wchodź w zakazy i nakazy. Dlatego polecam Ci serdecznie warsztat w poszukiwaniu sytości, bo tam masz dosłownie instrukcję obsługi krok po kroku, jak wykonać poszczególne etapy właśnie tego świadomego i uważnego jedzenia, Tak, żeby jeść lepiej, jeść z przyjemnością, z większą satysfakcją, z poczuciem zadowolenia i przede wszystkim poczuciem wolności w jedzeniu i to tym aspektem, w którym to ty decydujesz o tym, że to zjesz, a nie, że to ciastko ci mówi, leży tutaj, to musisz mnie zjeść, bo bardzo często tak jest, że kiedy jest wystawiony jakiś produkt na zewnątrz i mamy okazję z nim obcować przez długi czas, to się okazuje, że nie jesteśmy obojętni na ten produkt i go zjadamy. Wyobraź sobie, że moja pacjentka ma na przykład takie doświadczenie z czekoladą, które myślę, że jest w ogóle niesamowitym doświadczeniem. Dostała czekoladę od swojego znajomego. Była to czekolada mleczna, którą bardzo lubiła, ale to była czekolada, która była przywieziona z zagranicy. No i położyła tą czekoladę na biurku. No i wyobraź sobie, że przez pierwszy tydzień ta czekolada faktycznie zwracała jej uwagę bardziej. Ale po tygodniu następnym, czyli po dwóch tygodniach, kiedy ta czekolada leżała sobie tam dłużej, ona zaczęła nie zauważać tej czekolady. Stała się takim narzędziem jak długopis. Przestało ją to bodźcować. Miała pozwolenie od samej siebie, że ona może zjeść tą czekoladę wtedy, kiedy będzie miała ochotę. Ale ta czekolada była dostępna. Nie była zabrana, nie była schowana, ona mogła z niej skorzystać wtedy, kiedy chciała. No i ona po dwóch tygodniach tej czekolady miała już serdecznie dosyć, no bo się na nią napatrzyła. Wiedziała, że ją może zjeść, ale ona przestała ją w ogóle interesować. I widziałyśmy się wczoraj na konsultacji i powiedziała tak, minął miesiąc od momentu, kiedy ta czekolada była na tym biurku i ja o niej zapominam. Dziwię się, że ta czekolada w ogóle tam jeszcze jest, ale ona tam jest. I to się nie stało przez przypadek. No i dzięki temu, że zrobiłyśmy też takie świadome i uważne jedzenie, jedzenie słodyczy nie stało się czymś, co potrzebuje zrobić za wszelką cenę. Ma poczucie tego, że ona decyduje o tych słodyczach i to sprawia, że ona te słodycze je wtedy, kiedy faktycznie ma ochotę. Co było bardzo ciekawe w jej przypadku, ona miała bardzo dużą trudność, żeby przejść obojętnie obok tych słodyczy, bo duża dostępność była w pracy, zawsze w biurze był dostęp do słodyczy. Jeszcze miała możliwość zakupienia słodyczy, które lubi, z racji tego, że pracuje w takim miejscu, gdzie często pojawiają się ważne konferencje, no to ta dostępność jeszcze była większa. I wyobraź sobie, że ona tak przez kilka miesięcy cały czas wracając do domu z pracy i jeszcze w pracy mając dostępność do różnych rzeczy, miała wielki apetyt na słodycze, bo ona cały czas robiła to nieświadomie, w pośpiechu, nieuważnie, z wielkim zakazem, z wyrzutami sumienia, z poczuciem takiej rozpaczy wręcz i wielkiego obwiniania się za to, że kolejny raz jej nie wyszło. I codziennie obiecywała sobie, że to będzie ostatni raz, że już nigdy więcej się nie powtórzy, że od jutra wchodzi na dietę, że obcina kalorie. No i co? Codziennie działo się to samo, co skutkowało niestety przyrostem masy ciała i wielkim poczuciem frustracji i złości na samą siebie. No a czy nam o to chodzi, żeby jedzenie powodowało w nas frustrację? Nie. Chcemy, żeby jedzenie było dla nas czymś, co daje nam energię, coś, czymś, co daje nam szczęście, co pozwala nam robić nasze różne rzeczy, które spełniają nasze marzenia. Chodzić, spacerować, doświadczać piękna, ekscytować się różnymi rzeczami i to właśnie to jedzenie powinno robić.
To też, co jest ważne, to w kontekście takiego jedzenia słodyczy, to planuj swoje przyjemności. Wprowadzenie słodyczy do diety w sposób taki bardziej świadomy i zaplanowany może też powodować, że unikniesz poczucia winy, bo zamiast takiego impulsywnego sięgania po słodycze, możesz zdecydować się, kiedy i jakie słodycze zjesz. No i słuchaj, w jedzeniu słodyczy nie ma kompromisów, przynajmniej nie w moim przypadku i tego uczę moje pacjentki. Jeżeli słodycze są dla przyjemności, to dlaczego masz się zadowalać byle czym? Coś, co wpadnie ci w rękę i nawet ci nie smakuje. Jeżeli jesz słodycze, to rób to tak, żeby robiły ci wielką przyjemność, więc wybieraj słodycze, które dają ci satysfakcję, a nie które będą dostępne pod ręką i masz poczucie potem utraty kontroli. Dzięki temu, że te słodycze będziesz mieć takie, które lubisz, ale niekoniecznie w nadmiarze i niekoniecznie odłożone na czarną godzinę, ale jeżeli będziesz mieć faktyczną ochotę, pojawi się apetyt, który będzie nie ustępował przez jakiś dłuższy czas, to warto kupić mniejsze opakowanie tego, co lubisz i dzięki temu będziesz mieć kontrolę nad ilością i jakością tych spożywanych słodyczy, co może znacznie wpłynąć też na to, że te wyrzuty sumienia się nie pojawią, bo przecież zrobiłaś to z własnego wyboru, a nie z przymusu, że po prostu czekolada na ciebie patrzy i nie musisz sięgać po nią kolejny raz, bo nie jest ci to potrzebne. Tylko wybierasz tą, która faktycznie sprawia ci satysfakcję. Jeżeli kochasz czekoladę z Lindta, no to poszukaj, czy nie ma batoników o tym samym smaku. Albo kiedy lubisz, no nie wiem, czekoladę właśnie, to wybieraj taką, która cię bardzo satysfakcjonuje, a nie smakuje jak czekoladopodobne Mikołajki, które <laughs> dostaje się na święta. No bo też takie chochliki się znajdują w szufladach, a szczególnie jeżeli masz dziecko, to myślę, że masz też dużą dostępność do produktów, które niekoniecznie są dla ciebie satysfakcjonujące, ale po prostu są. Stąd zwracaj uwagę, jaką rzecz wybierasz na swoją przyjemność, tak żeby faktycznie odczuwać satysfakcję i przyjemność. Pozytywne podejście ma też bardzo duże znaczenie, bo jeżeli nasze podejście do jedzenia będzie się zmieniało w kontekście wyboru możliwości, a nie ograniczenia i niedostępności, to zamiast się karać za jedzenie słodyczy, to skup się na tych pozytywnych aspektach tego, jak wygląda Twój sposób jedzenia i Twój styl życia przez cały czas, oprócz tego momentu, w którym jesz te słodycze. Bo przecież pamiętaj, że Twoje zdrowe nawyki żywieniowe długo, to jest długoterminowy proces, a nie ten moment restrykcji i zakazów. Jeżeli tak popatrzysz na to jedzenie w szerszym kontekście i masz dobrze zbudowany filar odżywczości i fundament tej odżywczości masz zaopiekowany pod kątem właśnie wartości odżywczych, dostarczenia jakościowej energii dla swojego organizmu, dożywienia i odżywienia go i jeszcze dawania sobie przyjemności sensorycznej z odżywczego jedzenia, które ma różną teksturę, różną konsystencję, ma różne dodatki chrupiące, ciągnące, to Twój mózg jeszcze będzie bardziej usatysfakcjonowany. Także pamiętaj o takich podstawach. No i przede wszystkim na koniec chciałabym, żebyś pamiętał, pamiętała, że To, jak jemy słodycze, nie powinno powodować u Ciebie wyrzutów sumienia, ale to, jak je jesz, ma znaczenie i daje możliwość tego, że kiedy zaczynasz je jeść w świadomy i zrównoważony sposób, to sprawia, że zaczynasz myśleć inaczej o swojej relacji z jedzeniem i to jest właściwie klucz do zrozumienia tej zdrowej, świadomej relacji z jedzeniem. Praktykowanie świadomego jedzenia oraz zachowanie umiaru, które pozwala właśnie dzięki temu świadomemu jedzeniu zachować. Masz możliwość i masz narzędzia, które pozwalają ci, żeby podejmować swoje wybory, które dają ci satysfakcję i przyjemność. I dlatego zachęcam cię serdecznie, jeżeli chcesz poznać szerzej właśnie narzędzie, a myślę, że będzie dostępne dla każdego w tej kwocie, więc zacznij koniecznie sprawdzać i testuj uważne, świadome jedzenie. Jeżeli chcesz to zrobić ze mną i z moim głosem, to koniecznie przeczytaj opis i wypróbuj mój warsztat w poszukiwaniu sytości, dzięki czemu nauczysz się jeść słodycze z przyjemnością, satysfakcją, które będą dawały Ci poczucie ogromnego zadowolenia. No i dzięki temu też być może nauczysz się jeść w świadomy sposób posiłki, które będą dawały Ci większą sytość i będą Cię najadały, dając Ci ogromną przyjemność. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wyciągasz trochę rzeczy z tego. Jeśli masz jakieś pytanie y, lub chętnie chcesz się podzielić swoim doświadczeniem, być może udało Ci się praktykować te świadome jedzenie, to koniecznie zostaw komentarz y, albo napisz do mnie na Instagramie Klaudia Piechanowska, Nawyki Profilaktyki. Zachęcam Cię do kontaktu na mediach społecznościowych. Właśnie najczęściej jestem na Instagramie, więc zachęcam Cię serdecznie, podziel się swoją opinią, bo jest dla mnie ważna. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia wkrótce.